Szok, niedowierzanie, zaskoczenie, a pewnie też dla części osób rozczarowanie. Ta informacja dziś obiegła internet i pewnie teraz nazwisko Materla odmieniane jest przez wszelkie przypadki. Michał Materla zawalczy w organizacji FAME z Dawidem Załęckim. Boks, małe rękawice, 3 minuty, 3 rundy, a właściwie 3 rundy po 3 minuty. Ale to oczywiście tutaj nie ma żadnego znaczenia, bo najważniejsza jest ta główna informacja. Materla FAME. Zapraszam. Jestem tutaj oczywiście po to, aby przede wszystkim poznać waszą opinię na ten temat. Co o tym myślicie? Piszcie w komentarzach, czy rozumiecie ten ruch Michała Materli, czy jest to dla was duże zaskoczenie, czy może rozczarowanie, bo i pewnie tacy kibice się znajdą. Na pewno w tym programie trudno o jakieś konkretne stanowisko włodarzy KSW, dyrektora sportowego, ale już na początku tego programu muszę wam powiedzieć, że Wojsław Rysiewski już jutro rano po godzinie 9 odwiedzi nasze studio i taki komentarz na antenie Fan Sportu już jutro się znajdzie, także gorąco was zapraszam, aby czekać na tę rozmowę. A wracając do tego, o czym chciałem teraz z wami porozmawiać. Wczoraj takie informacje dotarły do mnie. Materla kontra Załęcki na Fejmie. Szczerze mówiąc, był to dla mnie duży szok, ale to samo źródło jakiś czas temu wcześniej powiedziało mi o Roberto Soldiczu w Fejmie i to się sprawdziło, więc i tym razem wiedziałem, że pewnie to się zmaterializuje. Muszę też przyznać, że pomyślałem na początku, że chodzi o Denisa Załęckiego i to dopiero było dla mnie zdziwienie, ale to, że to nie jest Denis Załęcki, a Dawid, trochę zmienia, ale wcale nie tyle, bo najważniejsze jest to, że Michał Materla zawalczy dla Fejmu. Dlaczego to jest takie wielkie zaskoczenie? Michał Materla, przez lata nazywany bijącym sercem organizacji KSW. Od wielu miesięcy w kontekście już schodzenia ze sceny Michała Materli i także jego bardzo poważnych problemów zdrowotnych, mówiło się o organizacji walki pożegnalnej Michała Materli w organizacji KSW. O tej przyszłości Michała Materli właśnie w KSW 10 miesięcy temu, mniej więcej tutaj, w tym miejscu, wypowiadał się dyrektor sportowy tejże organizacji Wojsław Rysiewski. Posłuchajcie sami.
Michał jest legendą polskiego MMA, na pewno zasługuje na, jeśli nie na więcej walk, to przynajmniej na jakieś efektowne pożegnanie na jego warunkach, tak? I to na pewno będziemy chcieli zrobić. A czy uda się coś więcej, no to myślę, że to też dużo będą do powiedzenia mieli i lekarze, i sam Michał, jego management. Także podchodzimy do tematu na razie ostrożnie i myślę, że czekamy na sygnał ze Szczecina.
No ale to jest wypowiedź sprzed 10 miesięcy, a to wiadomo, że w świecie sportu bardzo dużo czasu. Natomiast mam dla was też wypowiedź Martina Lewandowskiego z czerwca tego roku dla portalu In The Cage. Posłuchajcie sami.
Czy właśnie będzie to w MMA, czy też będzie w jakiejś zmienionej formule, naprawdę nie wiem. Naprawdę tutaj jakby każdą W sumie decyzję ze strony teamu Michała przyjmę i postaramy się tak to zmeczować, tak znaleźć zawodnika, taką formułę dobrać, żeby jednak podziękować legendzie tego sportu.
No i tutaj oczywiście fundamentalne pytanie brzmi, co po drodze się wysypało, jeżeli chodzi o te rozmowy organizacji z obozem Michała Materli w kontekście przyszłości właśnie Michała. Czy na przeszkodzie stanęło to, że organizacja KSW nie mogła, nie chciała zorganizować w dogodnym terminie gali w Szczecinie, tudzież w pobliskim, co by nie było, Gorzowie? Czy może jeszcze coś innego? Czy może obie strony nie dogadały się, jeżeli chodzi o warunki finansowe? Czy jeszcze może pojawiła się po drodze jakaś inna przeszkoda? Jest tutaj wiele pytań. Mam nadzieję, że jutro Wojsław Rysiewski na te pytania odpowie. Natomiast jeżeli chodzi o Michała Materlę, też nie można o tym wszystkim rozmawiać w oderwaniu od tego, co wydarzyło się kilka lat temu. Mówię o tym momencie, kiedy gdzieś te relacje KSW Michał Materla się popsuły, o tym momencie, kiedy Michał Materla postanowił też pójść odrobinę inną drogą i walczyć dla organizacji IFM. Wtedy pewnie też Michał Materla myślał, że ten projekt IFM ma przed sobą lepszą przyszłość. Okazało się, że po tej gali w Bułgarii, w Sofii, gdzie zresztą Michał Materla też zawalczył, IFM przyszłości nie miał żadnej. No i Michał Materla po pewnym czasie wrócił do organizacji KSW, ale ja miałem takie wrażenie wtedy, że to nie był taki powrót bardzo radosny dla obu stron, że hej, nic się nie stało, witamy z powrotem. Cały czas mi się wtedy wydawało, pamiętam, że wtedy chyba Michał Materla udzielił takiego wywiadu. Był Materla, był Mateusz Borek i był Maciej Kawulski. Tak, coś takiego wtedy miało miejsce i tak czułem, że te miny jednak coś za sobą kryją, że te relacje między KSW a Michałem Materlą, one już nigdy nie miały wyglądać tak samo. Michał wtedy, wracając do KSW, jestem o tym przekonany i gdzieś w kuluarach się o tym mówiło, musiał zgodzić się na gorsze warunki finansowe, bo przystępował do tych negocjacji z dużo gorszej pozycji i też trudno pewnie, żeby władze KSW tego nie wykorzystały. No i takie mam wrażenie, że to, jak wyglądał wtedy ten powrót, to, że te relacje zostały nadszarpnięte, ma jakiś tam wpływ na to, jak to się kończy. Chociaż czy to się kończy, to też jest pytanie, które musimy tutaj postawić. Sporo dzisiaj opinii. Mnie zainteresowała ta opinia, którą wygłosił mistrz KSW, co by nie było, Sebastian Przybysz, który tutaj absolutnie nie jest krytykiem Michała Materli. Zobaczcie i posłuchajcie. Materla Fame to ciekawy ruch. Coraz więcej osób ściśle kojarzonych ze sportem trafia do tej organizacji. Ciekawe, czy to się sprzeda, bo zakładam, że zawodnicy pokroju Michała patologii na konferencjach nie zrobią. W każdym razie w ciekawym kierunku to wszystko idzie. No słuchajcie, ta gala Chciałem powiedzieć KSW, FAME w Gliwicach 6 września zapowiada się ciekawie dla kibiców sportu. Michał Materla, Tomasz Adamek, Roberto Soldic. Ciekawe, co my teraz oglądamy. Znak naszych czasów, jakieś poważniejsze zmiany na rynku. Co teraz myślą ludzie w biurze KSW? Bardzo ciekawa teraz sytuacja na rynku. Bardzo ciekawie, mam wrażenie, rysuje się ta przyszłość i jeszcze więcej pytań, na które w tym momencie nie znamy odpowiedzi. Ja jestem ciekaw waszych opinii. Piszcie bardzo proszę w komentarzach, co wy o tym myślicie i oczywiście pamiętajcie, już jutro na naszej antenie Wojsław Rysiewski, który na pewno skomentuje ten szokujący transfer. No i tutaj przechodzimy jeszcze do jednego wątku. Czy to jest transfer definitywny? Czy to jest tylko wypożyczenie? Czy po tym ruchu Michała Materli będzie jeszcze powrót na tę przynajmniej pożegnalną walkę do KSW? Czy tutaj ta współpraca w ten sposób zostaje zakończona? Być może dowiemy się tego jutro. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Trzymajcie się. Cześć.